Aha. Tak. Witamy w Michałowicach w zimowej aurze. Niebo raz słoneczko, raz spore zachmurzenie. Jest dosyć śnieżnie. Dzisiaj zrobimy podobne obejście, jak tutaj zrobić Michałowice bez kamieniołomu i bez złotego widoku. Natomiast żeby to nie było za krótko, tak jak jest czasami cztery i pół kilometra, zrobimy sobie obejście całych Michałowic i okrążenie góry Płoszczań. Takie kółeczko sobie zrobimy i tam siódemeczka powinno spokojnie być. O to chodzi, żeby trochę pochodzić. Niech to będzie te półtorej godziny, bo czterdzieści minut czy pięćdziesiąt to z pewnością będzie za mało. Ale tam jest sino, jest minus trzy i pół stopnia. Widać śnieżne chmury, może być trochę opadów. Zobaczymy, jak będzie z przejściem, więc idziemy. E, tak, trzymamy się szlaku niebieskiego, nie skręcamy w prawo. Chyba że ktoś chce na krótko te cztery kilometry, to sobie wtedy takie kółeczko zrobi. Natomiast na pewno my chcemy kawałek więcej zobaczyć i przejść. No jest troszkę zachmurzenie, trzeba przyznać. No jeżeli będzie trochę mniej słoneczka. Łąka piękna jest, oby jak najmniej tu się ludzi wybudowało. Owieczek nie ma, ale latem są. A my będziemy tutaj odbijać w prawo według szlaku, jak mówiłem wcześniej, niebieskiego. Mamy las, mamy świeże powietrze, to o co chodziło. Nic tylko maszerować. Balast bieli na auto. Zobaczymy, czy sobie lepiej poradzi niż moje ustawienia. Charakterystyczny punkt na naszej trasie ogólnie w tej części gór. Skrzyżowanie trzy Jawory. Czyli to jest to miejsce, gdzie podchodzi droga pod reglami prosto ze Szklarskiej Poręby i skręca sobie w prawo albo do parkingu nad Jagniątkowem, albo kontynuacja jeszcze raz w prawo aż do Zachełmia i Przesieki. Droga pod reglami. Do Szklarskiej cztery kilometry, ale my po drodze będziemy e, zakręcać na prawo, ponieważ obchodzimy górę e, Płoszczan. Bardzo ładnie.
Tak, przed chwilą szlak niebieski odbił sobie radośnie w lewo do góry, yy, w kierunku górnego pasma Karkonoszy. Natomiast my tutaj pierwsze skrzyżowanie za jaworami skręcamy w prawo, ponieważ górę obchodzimy. Na wprost, jak mówię, gdyby ktoś chciał jeszcze tą chwilkę sobie te pół godzinki do Szklarskiej się przejść i wrócić, też sobie można wykonać. Wszędzie są e, mapki, są dla rowerzystów, są dla e, osobne dla turystów. Bardzo ładnie to jest tutaj zrobione i oznakowane, więc schodzimy przy tym głazie charakterystycznym e, w dół. Aha, to jest ten etap, kiedy kolejny raz skręcamy w prawo. Gdybyśmy schodzili w dół po tym długim zejściu i tak już, to y, tam dalej dojdziemy w okolicach hotelu Las, czyli troszkę poniżej wodospadu Szklarki. Natomiast my tutaj próbujemy z tego dołka wyjść. Tu będzie y, lekkie przez chwilę podejście, ale zaraz droga się wyrówna i będzie wygodnie. Tak, tutaj. Jeżeli chodzi o drewno, <laughs> robią co mogą. I tak jest, wszędzie trzeba się z tym e, pogodzić. Tak, było szaleństwo. I tak sobie idziemy, idziemy. Zaraz skończymy górkę Płoszczań e, okrążać. No tak, tutaj e, też mamy na dół odbicie do Szklarskiej. Tak, my sobie e, idziemy dalej, aż zobaczymy brzuski, bo to będzie wtedy znak, że jesteśmy przy kamieniołomie. O, już się pojedyncze zdarzają. Natomiast zielony szlak zakręca w prawo do e, góry. Tu jest najszybsze wejście na Złoty Widok, ale bardzo ostro do góry, także nie wiem, czy tam ktoś chciałby wejść. Zresztą teraz jeszcze jest słabo wydeptane, może być trochę ślisko, możemy czasami nie widzieć ścieżki. E, wolimy sprawdzony trakt, poza tym chcemy wejść na kamieniołom. No tak. E, I co? Jest pięknie. Kamieniołom już e, jest bardzo blisko. Jeszcze pięć minut. Aha. Trochę bardziej przejrzyście. Tu przy tych kamieniach, o, są resztki starych budowli. Zawijamy się, żeby e, e, zajrzeć do kotła kamieniołomu. Tak, ten kawałeczek tutaj. Tylko wejść i zaraz wszystko zobaczymy.
Są bunkry. Jak wysadzali, ktoś tu się musiał schować, bo tu nie ma w zasadzie czego e, pilnować. Tak. To jest to miejsce. Piękne miejsce na ognisko. Może zimą trochę trudniej, bo jednak trochę tutaj trzeba e, dojść. Aha, poza zwierzętami niewiele tutaj e, na ten moment ludzi przechodzi. Pięknie. Latem jeszcze ładniej. E, widoku niewiele. E, sine, zimne chmury. Widać, że ta masa powietrza naprawdę jest e, mroźna, jako i te dni, które teraz mamy. Idziemy tam na górę. Na grani jest przejście na kamienny widok. Tak. Po wyjściu mamy jakieś stare budynki. Okrążamy to jeszcze raz, tak. E, leciutko. Kierujemy się w stronę Mysłakowic i tu za chwileczkę w prawo ostro do góry. Po tych kamieniach zapamiętamy to miejsce. No tak. Ładnie. Tak. I nie idziemy prosto do Michałowic, tylko jeszcze raz. Tu w prawo jest troszkę wydeptany, bo tak byśmy mieli problem z rozpoznaniem tego. I wchodzimy na grań kamieniołomu. Będzie najpiękniej. Jest trochę powietrza, człowiek się trochę zdyszy. Tam będziemy za chwilę iść. Ale weźmiemy sobie tutaj, żeby zobaczyć, czy jest widok, ale chyba nie będzie. No nie, nie bardzo. Aha. Patrzymy, żeby się nikt nie poślizgnął. Jednak trochę wysoko. Kamieniołom z góry. Gór niestety nie widać. Tak, troszkę już e, czuć po nogach, ile się wchodzi. Te brzuski, te krzaczki i ten widok tam. Szklarska, dolna, tam dalej średnia. Ładnie to wygląda. Tak, tu jest takie miejsce jeszcze na świetny widoczek. Prawie nikt tu nie chodził. Tak, to jest tutaj. Odchodzimy dziesięć metrów od ścieżki. E, tam byliśmy przed chwilą na dole w kopalni, e, w kamieniołomie. Tak to wygląda od góry. Ładnie. O, tak, bardzo ładne zakamarki. Jak ktoś lubi zimno, musi tu przyjść.
Fajnie wydeptane, jednak trochę ludzi tutaj e, zna te ścieżki, mimo że to nie jest szlak, to jest po prostu ścieżka, ale jest piękna. Dosłownie po chwili ukazuje nam się złoty widok. Zobaczymy, można tam obejść łagodnie lewą stroną, albo można tu centralnie po schodkach wejść. A ja myślę, że się da, trochę ludzi tu chodzi. Próbujemy. Aha. Tak. Bardzo ładnie. Aha. Tak. Jesteśmy na złotym widoku. Aha. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Gdyby nie chmury, byłby widok na Karkonosze, śnieżne kotły, Szrenica w roli głównej. Tam mamy wysoki kamień. Przy tym zachmurzeniu nie widać e, niestety wieżyczki. Kopalni kwarcu też nie za bardzo. Jest tylko e, druga część górna od strony zakrętu śmierci Szklarskiej Poręby. Pięknie. E, kawałek dalej. E, idziemy sobie dalej. Tak jeszcze wygląda ten tarasik. A e, z, e, dopóki nie było tarasu, złoty widok znajdował się tutaj, gdzie ta tabliczka, i tutaj właśnie jest takie e, fajne miejsce ogniskowe e, i ławeczki. Pięknie po prostu. Tak. I można iść dalej, jak wydeptano. Za minutkę mamy kociołki. Uwaga, tak, tutaj widać. Tu już po szlaku, po szlaku, żeby się tutaj dostać. Latem jest łatwiej, wyraźnie widać ścieżkę. Zimą jest troszkę trudniej, ale po to są oznaczenia na drzewach, dosyć dobrze wykonane na każdym kroku, że nikt się nie zgubi. Tak, jesteśmy na kociołkach. Jest jeszcze raz mapka, chociaż skala trochę do życzenia pozostawia niestety. Tam już jest przejście do Michałowic, jesteśmy w końcu nad nimi. Jeszcze na te kociołki sobie wejdziemy.
Usiądź i wsłuchaj się w ciszę. I to jest prawda. Kociołki tak się nazywają, ponieważ chodzi tutaj głównie o te wydrążenia, które są w środku, gdzie może długo stać woda. Ale teraz jest śnieg i tego tak aż fajnie nie widać. Gdzieś tu pod spodem jest jaskinia. Tam jest gdzieś taka strzałeczka, ale teraz przy tym śniegu ciężko będzie tam dotrzeć, to pozostawiam. Kto jest ciekawy, to sobie ją kiedyś e, znajdzie. Idziemy. No i czas będzie kończyć wyprawę. Ja nie wierzyłem, jak mi to yy, jeden z programów yy, obliczył, ale faktycznie to będą prawie dwie godziny. Przy czym myślałem, że to jest czas dla dziadków, liczyłem na półtora, ale nie. A tempo nasze, fakt, że w śniegu, ale jednak i tak było żwawe, także trzeba się liczyć, że niektórzy z wolniejszym towarzystwem na pewno pójdą trochę dłużej. To będzie faktycznie około ośmiu kilometrów. Fajna wyprawa, na, szczególnie jak jeżeli jest e, mroźno. Natomiast latem też tutaj te kolory są zupełnie inne. Ja to zrobiłem na pierwszym filmie kiedyś, chociaż to i tak była tam chyba kiedyś jesień. Natomiast zimą to jest jeszcze zupełnie inny urok tej okolicy. To było na tyle. Jak najbardziej polecam i pozdrawiam.